Okej. Dzień dobry Państwu. Państwo wybaczą z, z opóźnieniem, ale otwieram czterdziestą pierwszą sesję.
Mikrofon, mikrofon. Przepraszam. Mikrofon.
A, to działają. Raz, raz, raz. Nie, nie działają.
Nie działają?
Nie, nie, nie działają. Dobra, to się wytnie. Dzień dobry Państwu. Otwieram czterdziestą pierwszą sesję Rady Gminy Urszulin ósmej kadencji. Państwo wybaczą, że z niewielkim opóźnieniem. Niestety czasami technika pokonuje człowieka. Witam Państwa radnych, Pana wójta, prac-, y, Państwa sołtysów, osoby zaproszone na dzisiejsze nasze spotkanie, pracowników gminy. Informuję, że w dzisiejszej naszej sesji bierze udział piętnastu radnych, co w naturalny sposób stanowi kworum do prawomocny podejmowanych decyzji. Szanowni Państwo, informuję, że zgodnie z artykułem dwudziestym ustęp jeden b ustawy o samorządzie gminnym obrady sesji Rady Gminy są transmitowane na żywo. Sala, sala, sala obrad znajduje się w Gminnej Bibliotece Publicznej w Urszulinie przy ulicy Lubelskiej trzydzieści jeden. Transmisja posiedzenia obejmuje obszar sali. W związku z powyższym wejście do sali, w której odbywa się sesja, jest tożsame z tym, iż osoba, która znajduje się w obszarze zasięgu kamer, jest świadoma, iż zapis audiowizualny, na którym został utrwalony, zostanie zarejestrowany i udostępniony w serwisie YouTube oraz poprzez stronę internetową Urzędu Gminy Urszulin u g kropka urszulin kropka e u i oficjalnej stronie, stronie Biuletynu Informacji Publicznej Urzędu Gminy. Administratorem danych osobowych jest wójt Gminy Urszulin z siedzibą w Urszulinie przy ulicy Kwiatowa trzydzieści pięć. W sprawach ochrony danych osobowych można kontaktować się z inspektorem ochrony danych pod numerem telefonu osiemdziesiąt dwa pięćset siedem jeden trzy zero dwadzieścia cztery e-mail o d małpa o d o expert kropka e u, pisemnie na adres Urzędu Gminy Urszulin. Państwa dane przechowywane będą przez czas wynikający z przepisów prawa na odrobić zasoby archiwalnych i archiwach. Niniejsza informacja musi być odczytana przy każdym posiedzeniu Rady Gminy. Jest to obowiązek wynikający z rozporządzenia o ochronie danych osobowych i ustawy o ochronie danych osobowych. Obowiązek informacyjny został spełniony przez umieszczenie tablicy informacyjnej przy wyjściu z sali, w której odbywa się posiedzenie Rady Gminy. Przejdźmy, proszę Państwa, do punktu drugiego, przyjęcie porządku obrad. Państwo radni otrzymali porządek naszego dzisiejszego spotkania wraz z materiałami. Proszę bardzo, są jakieś propozycje jego zmian? Proszę bardzo, panie wójcie.
Dzień dobry Państwu. E, Poproszę o e, dołączenie do porządku obrad e, projektu uchwały w sprawie przyjęcia regulaminu dostarczania wody i odprowadzania ścieków na terenie gminy Urszulin.
Dziękuję bardzo, proszę Państwa.
Dziękuję.
Zatem przejdźmy do głosowania. A, przepraszam jeszcze chwilę.
Nie.
Jest.
Jeden.
Zatem przejdźmy do głosowania. Kto jest za przyjęciem propozycji pana wójta odnośnie yy, rozszerzenia ses-, porządku sesji o punkt przyjęcia regulaminu dostarczania wody i odprowadzania ścieków na terenie gminy Urszulin. Proszę Państwa, kto jest za, proszę naciśnięcie przycisku i, naciśnie-, i podniesienie ręki.
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Wyniki głosowania: piętnaście głosów za, zero przeciw, zero wstrzymujących się. Yy, czy ktoś, czy są jeszcze jakieś propozycje zmian porządku sesji? Dziękuję, rozumiem, że nie ma. Yy, przepraszam, zapomniałem dodać, że zgodnie z tradycją nowo wprowadzony punkt yy, proponuję wprowadzić przed punktami odnośnie wieloletniej prognozy finansowej, zmieniającej wieloletnią prognozę finansową i y, uchwały budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty drugi, czyli pod punktem dziewiątym. Kolejne punkty otrzymują numerację następną. Skoro nie ma żadnych propozycji zmian, zatem przejdźmy do głosowania nad przyjęciem porządku obrad. Tak, jeszcze chwila, przepraszam, żeby ten punkt znalazł się oficjalnie w naszej wersji interne- elektronicznej.
Proszę, można głosować.
Dziękuję. Zatem przejdźmy do głosowania nad przyjęciem porządku obrad z wersją rozszerzoną o jeden punkt, o której wspominał pan wójt. Kto jest za jego przyjęciem, proszę o naciśnięcie przycisku, podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Wyniki głosowania: piętnaście głosów za, zero przeciw, zero wstrzymujących się, zatem porządek obrad został przyjęty. Przejdziemy do punktu trzeciego, przyjęcie protokołu z czterdziestej sesji Rady Gminy. Proszę Państwa, owy protokół był wy-, wyłożony. Z tego co wiem, nie zaszły w nim żadne zmiany, zatem przejdźmy do głosowania nad jego przyjęciem. Kto jest za jego przyjęciem protokołu z czterdziestej sesji Rady Gminy? Proszę o naciśnięcie przycisku, podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję Państwu. Wyniki głosowania: piętnaście głosów za, zero przeciw, zero wstrzymujących się. Przechodzimy do punktu czwartego. Przedstawienie raportu o stanie gminy za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Proszę bardzo, panie wójcie, oddaję głos.
Jeszcze raz dzień dobry Państwu. <clears throat> Punkt pierwszy, czyli przedstawienie raportu za dwudziesty pierwszy rok. To pewnego rodzaju dzisiaj klamra domykająca działania związane z rokiem dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Także zatem, tak wprowadzając, zanim przejdę do kwestii omówienia szczegółowo tych, tych rzeczy, na które chcę zwrócić uwagę w raporcie, to chcę podkreślić, że dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok rokiem, był rokiem nadal trwającej pandemii COVID dziewiętnaście.
Dlatego tym bardziej ważne jest to, jak dużo osób i bardzo wiele osób z różnych szczebli, różnych organizacji pracowało nad tym całym rokiem dwudziestym pierwszym. To, co się wydarzyło w roku dwudziestym pierwszym, to za co gmina co zrealizowała i robiła, nie wynika tylko z działalności urzędu czy jednostek podległych, ale także wszystkich, wszystkich mieszkańców. Mie-, mieszkańców, którzy generalnie w wielu, wielu płaszczyznach byli aktywnymi i mądrymi, którzy zwracają uwagę na to, co jest niedoskonałe, co trzeba zmienić. E, mieszkańców, którzy są też i wyrozumiali, i cierpliwi czasami, bo wiedzą, że nie wszystko jest od razu, ale również, e, mm, tacy, którzy mają ciekawe pomysły i pozwalają nam je, e, dzielą się z nami nimi, które są jakby przyczynkiem do dalszych przedsięwzięć. Jeśli chodzi o stan gminy i raport gminy, który jest na dwa tysiące dwudziesty pierwszy, postaram się Państwu skrótowo zwrócić uwagę na najważniejsze elementy. A mianowicie, jeśli chodzi o kwestię naszej, e, demografii, stanu, no to tutaj mamy pewne, e, pozytywy, które za-, zaistniały w dwudziestym pierwszym roku, a mianowicie chcę zwrócić tylko uwagę na jeden wskaźnik, a mianowicie wskaźnik urodzeń. Mamy, urodziło nam się dziewięcioro młodych mieszkańców, co patrząc na lata dwa tysiące osiemnaście dwadzieścia, gdzie mieliśmy tylko po dwa urodzenia rocznie, to jest znaczny wzrost. Mam nadzieję, że tendencja utrzyma się wzrostowa i będzie nas coraz więcej. Jeśli chodzi o kwestie dotyczące, e, przedsiębiorców, e, to, to był trudny rok, jeśli chodzi o działalności gospodarcze. Mamy kwestie dotyczące, mamy kwestie dotyczące, e, otworzono, otworzyło się na terenie naszej gminy dziewiętnaście nowych przedsiębiorstw, natomiast osiem zakończyło swoją działalność, jedenaście za, e, zawiesiło. To też jest jakby wskazuje na to, że generalnie, e, mamy pewną stabilizację, natomiast ta stabilizacja, no chcemy jakby, żeby to się jakby troszkę ruszyło, natomiast to wszystko zależy też od pewnej koniunktury związanej z pewną, e, przychylnością, czy też możliwościami, e, działania nie tylko jakby na terenie gminy, ale w wymiarze także ogólnokrajowym. Ten rok mam nadzieję, że będzie troszkę lepszy, natomiast dzia-, trudy, z którymi borykają się przedsiębiorcy, są, e, ogromne. Na co chcę zwrócić też uwagę, jeśli chodzi o kwestię, mm, e, roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, to jest kwestia bardzo trudnej sytuacji finansowej w sektorze oświaty. Podam Państwu tylko taki przykład, tutaj też i radni komisji na to zwracali uwagę podczas dyskusji na komisjach, że, e, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku udział finansowy gminy w finansowaniu zadań oświatowych wynosił dwa przecinek dziewięćdziesiąt siedem, dwa przecinek dziewięć siedem miliona złotych. To przy, W łącznych nakładach na, na oświatę rzędu około siedmiu milionów złotych stanowi bardzo, bardzo dużą część. To jest od, zdajemy sobie sprawę, że i subwencja oświatowa rośnie, natomiast ten wzrost subwencji oświatowej jest niewspółmierny do tego, jakich kosztach, e, jakimi kosztami generalnie zamyka się sektor oświaty. Przypomnę Państwu, że w dwa tysiące piętnastym roku, czternastym piętnastym udział finansowy gminy oscylował w granicach miliona złotych, miliona dwustu tysięcy złotych. To jest prawie dwuipółkrotny wzrost. Tym bardziej duże zasługi tutaj, na co też i na, wspomnę na koniec, dla, pan, dla wszystkich zarządzających oświatą, ale również dla wszystkich pedagogów, nauczycieli, którzy w tych trudnych okolicznościach finansowych, tego, że tak naprawdę ciągle na wszystko brakuje. Dlaczego brakuje? No bo brakuje, skoro nie, nie stać nas na podstawową opiekę. Do tego, że, że tak naprawdę nasza młodzież jest kształcona w sposób e, bardzo, bardzo dobry dla nauczycieli, dla wszystkich pracowników sektora oświaty. Jeśli chodzi o kwestie dotyczące e, działalności, e, to, na co chcę zwrócić uwagę też Państwa za rok dwudziesty pierwszy, to jest też o e, kwestiach dotyczących gospodarki komunalnej. Często za, o tym zapominamy, natomiast mamy, e, muszę Państwu powiedzieć, na terenie powiatu jeden z prężniej działających e, zakładów komunalnych. Nasz zakład komunalny e, za, nie tylko dostarcza wodę i, odbier-, i, i e, kwestii zagospodarowania ścieków, ale również e, realizuje zadania na płaszczyznach zarówno usług budowlanych, jak i e, odbierania odpadów komunalnych, nie tylko z terenu naszej gminy. To znaczy, że obroty, które generuje zakład komunalny, stają się coraz większe, stanowi coraz większy udział w rynku i jest także przedsiębiorstwem, które zarówno i modernizuje swoją infrastrukturę, jak i doposaża i też generuje jakieś e, kwestie stabilno, stabilnego finansowania. To jest ogromna zasługa też i zarządu, ale również i całej kadry, która pracuje w Zakładzie Usług Komunalnych. My często na to nie zwracamy uwagi, ale proszę Państwa, nasza stabilność dostawy wody, odbiór, odbiór ścieków, kwestie drobnych remontów, napraw, tego, że, że system gospodarowania odpadów jest stabilnie działający i, te, i na terenie naszej gminy jest czysto, to jest zasługa zakładu komunalnego. Jeśli chodzi o kwestię planowania przestrzennego, to też bardzo ważna rzecz, na którą chcę Państwu zwrócić uwagę, która daje dobry prognostyk na przyszłość, a mianowicie jesteśmy terenem gminy, na którym wydawanych jest i gospodar-, jakby co, po, jedną z największą, jesteśmy gminą, gdzie Wydawanych jest najwięcej decyzji o warunkach zabudowy z terenu powiatu oczywiście. Patrząc na liczbę mieszkańców, mamy tutaj cztery tysiące, około trzysta mieszkańców, to świadczy o tym, że mamy bardzo duży ruch w zakresie inwestowania prywatnych osób, zmiany sposobu użytkowania, realizacji swoich jakby lokowania też na terenie gminy swoich jakby czynności życiowych, czy też osób przyjeżdżających, czy osób z działań biznesowych. dwieście pięćdziesiąt decyzji o warunkach zabudowy czy celu publicznego to bardzo, bardzo dużo jak na tak małą e, gminę. Jeśli chodzi o kwestię właśnie gospodarki odpadami, Państwo możecie na stronie czterdziestej dziewiątej zobaczyć bardzo ważną grafikę, która wska-, pokazuje tendencję, która się odbyła między rokiem dwa tysiące piętnastym a dwudziestym pierwszym. Pomiędzy tymi dwoma lata, e, przepraszam, tymi sześcioma latami wzrost ilości rocznej od-, ilości odpadów w tonach jest ponad dwukrotny. To świadczy o tym, że tak naprawdę to, o czym czasami rozmawiamy, czy też niedawno o tym, skąd te wzrosty cen, dlaczego tak, no wzrasta to ze względu na to, że ilość odpadów wzrasta, wzrasta ilość też kosztów zagospodarowania tych odpadów i koszty, e, funkcjonują, e, koszty funkcjonowania całego systemu. Jeśli chodzi o kwestię roku dwudziestego pierwszego, to był też rok bardzo ważny na, na polu działalności społecznej, a mianowicie pamiętacie Państwo i wielu tutaj ze stałych mieszkańców pamięta, że od lat dziewięćdziesiątych w gminie Urszulin mówiono o tym, że Dom Kultury powinien powstać. Nawet budynek Urzędu Gminy, który powstał w latach dziewięćdziesiątych, był budynkiem projektowanym i budowanym pod przyszły Dom Kultury. Ten rok dwudziesty pierwszy jest, i to trzeba powiedzieć, jest ważnym rokiem ze względu na Państwa też radnych decyzje, które z-, podjęły ten trud, aby ten obiekcie, którym się w chwili obecnej zajmujemy, ten, który też drugiego, pierwszego, przepraszam, lipca będziemy uroczyście święcić i o-, otwierać salę koncertową, jest, e, zakończeniem tych planów, a mianowicie powstaniem Gminnego Ośrodka Kultury, obiektu, w którym wszyscy mieszkańcy znajdą swoje miejsce do, do działalności, do pracy, do wspólnego działania na rzecz zarówno podtrzymania tradycji, ale również nauki tej tradycji rękodzieła, czy też tych realizacji swoich pasji kulturalnych przez wszystkich mieszkańców. Natomiast to jest bardzo ważne i to też jest do podkreślenia, że po tylu latach udało się to zrealizować dzięki pracy bardzo, bardzo wielu osób. To, na co też chcę zwrócić uwagę, to czasami na to, że tak przechodzimy nad tymi inwestycjami, mamy bardzo dużo inwestycji, ponad dziesięć milionów Realizujemy mniej więcej rocznie, to czasami nam uciekają takie drobne rzeczy. My z racji tego, że tych, tej pracy jest tak dużo, czasami nie, nie, nie mamy już czasu skupiać się na tych kwestiach wspominania o tym, ale dzisiaj jest dobry czas na to, żebyśmy powiedzieli o tym, że w miejscowości Wytyczno od, od drogi krajowej do, do wsi przebudowaliśmy w ubiegłym roku ponad półtora kilometra drogi, powstał bardzo ładny odcinek drogi asfaltowej. Rozpoczęliśmy po budowę sieci wodno-kanalizacyjnej w miejscowości Wytyczno, ale też rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy to jest rozpoczęcie budowy nowych i modernizacji punktów oświetleniowych na terenie gminy Urszulin, które spowodują też oszczędności w zakresie konserwacji, a mianowicie przejdziemy z umów konserwacyjnych z podmiotami zewnętrznymi na oświetlenie, które będzie na naszych słupach. Tych łącznie do dwudziestego drugiego dwudziestego trzeciego roku powstanie ponad trzysta nowych punktów oświetleniowych, które zastąpią modernizowane linie, które już mają ponad, niektóre ponad czterdzieści lat. Budowa infrastruktury turystyczno-rekreacyjnej w miejscowości Andrzejów, boisko, plac zabaw, zagospodarowanie przy świetlicach. Te zagospodarowanie przy świetlicach będziemy realizować i starać się realizować nie tylko w, we wszystkich obiektach, tylko to, co jest bardzo ważne i to, co wspomniałem też przy, przy mieszkańcach, to jest ta cierpliwość, bo nie wszystko da się od razu, te, te, te kwestie finansowe są tak, tak trudne do układania, że nie, nie wszędzie będziemy w stanie zrealizować to tak szybko. Chcemy na te, na te rzeczy pozyskiwać środki zewnętrzne i tym samym odciążać trochę nasz budżet. Rozpoczęliśmy też termomodernizację i przebudowę urzędu gminy. Pewien etap zakończony był na wiosnę tego roku, to jest ten element wizualny z zewnątrz, natomiast tu będą jeszcze realizowane trzy etapy. Pierwsza etap dostosowanie do, lepsze dostosowanie do potrzeb osób niepełnosprawnych, czyli budowa windy, przebudowa wewnątrz oraz zagospodarowanie terenu przed obiektem, tak aby był mądrze, sensownie i bardziej przyjazny dla wszystkich osób przyjeżdżających do urzędu. To, co jest ważne, to jest też infrastruktura społeczna, która powstała. Ubiegły rok to jest dokończenie remontu w większości, właściwie wszystkich prawie świetlic poza Starym Załuczem. Stare Załucze zostało dokończone w tym roku. Natomiast świetlica w Zabrodziu, Wincencinie, Wólce Wytyckiej, Zawadówce, Andrzejowie, Nowym Załuczu, Wereszczyn, a także dwie szkoły podstawowe, Wytyczno i Wola Wereszczyńska. Co jest bardzo ważne, jeśli chodzi o rok dwudziesty pierwszy, i tutaj chciałbym podziękować, ogromne słowa podziękowania skierować do wszystkich, wszystkich komendantów jednostek Straży Pożarnej, do O S P W gminie Urszulin za działalność, za to, że jesteście tym orężem, które w przypadkach najtrudniejszych, żywiołów, pożarów, kwestii zdarzeń losowych, wypadków, jesteście zawsze na posterunku, bo za to wszyscy mieszkańcy dziękują, za to bezpieczeństwo, które dzięki Wam jest. Dziękuję stacji ratownictwa medycznego za to, że przez to, że ona tutaj jest tak blisko, czasami ten dojazd jest dużo, dużo szybszy. Również dla komisariatu policji na ręce pana komendanta za pracę codzienną nad bezpieczeństwem, porządkiem na terenie gminy. Szanowni Państwo, tak jak powiedziałem, dwudziesty pierwszy rok, w skrócie jest to rok pełen wyzwań, wielu inwestycji, wie-, wielu rzeczy i wielu, wielu pracy, które, które włożyliśmy. Ogromne podziękowania należą się dla, dla wszystkich mieszkańców, tak jak mówiłem, za ich aktywność, za mądrość, za zwracanie uwagi na te rzeczy, które są do poprawy, za tą wyrozumiałość i cierpliwość w tym, że wiedzą, że nie wszystko od razu. Ogromne podziękowania dla organizacji pozarządowych, jeszcze raz powtórzę, dla wszystkich jednostek O S P za działalność, za, e, za to, że dzięki Wam jesteśmy bezpieczni, za, dla Klubu Sportowego Polesie Urszulin za wspaniałą działalność w zakresie krzewienia e, sportu wśród najmłodszych naszych mieszkańców. To jest jeden z dynamiczniej działających klubów sportowych na terenie gminy, a tylko dodam, że w tym roku udało im się awansować do wyższej ligi rozrywkowej, co, co świadczy o tym, że pokonanie chociażby takich tuzów piłki nożnej jak Niedźwiadek, Chełm, to, to świadczy o tym, jak poziom jest kształcenia i wychowania naszych młodych mieszkańców przebiega. Dziękuję Spółdzielni Socjalnej za, za pracę taką dotyczącą tej aktywności na polu jakby działalności na rzecz porządku, czy też współpracy w zakresie też pomocy tym osobom pracującym u Państwa. Dziękuję stowarzyszeniom wszystkim tak naprawdę za, za działalność, że w tych trudnych czasach pomocy kowida zawsze, zawsze odpowiadali pozytywnie. Kołom wędkarskim za działalność krzewienia też kultury wędkarskiej, kołom łowieckim, kołom gospodyń wiejskich za działalność i, i współpracę oraz integrowanie społeczności lokalnej, bo to jest bardzo ważne, że w tych organizacjach wszystkich działających mamy ten czynnik realizacji poprzez organizacje pozarządowe, które nie są konkurencją, one są uzupełnieniem działań gminnych. Nie od wszystkiego jest urząd, nie od wszystkiego jest pomoc społeczna, nie od wszystkiego jest szkoła. To bardzo ważne, żeby te organizacje miały swoją płaszczyznę do działania. Dziękuję też za instytucjom, które są na terenie naszej gminy. Poczta, bank, za, za współpracę i za to,